W dzisiejszym odcinku razem z Pinki Kto się zaśmieje wykonuje mocną karę. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku każdy ma po 3 życia. Jeżeli stracisz życie i zaśmiejesz się, wykonujesz karę. Kto pierwszy straci wszystkie swoje życia w odcinku, przegrywa, a wygrany zgarnia 5 stówek. Woda?
Co żeś tu zrobił?
Losujesz karę, nie ma opcji.
A czemu ja?
Zaśmiałaś się pierwsza.
Ale nie wyplułam, a o to chodziło.
Nie, chodziło o zaśmianie się. Dobra, ja tutaj losuję karę, bo <laughs> wyplułem wodę, ale od teraz za każde śmianie się też losujesz.
No nie, odcinek jest na tym, że jak pluć.
Nie, losuję karę.
Mówiłam, że Rogal zawsze kłamie.
O nie, wylosowałem kopnięcie prądem. <laughs>
Ładnie na...
Dobra, mam opaskę. Nie rób tego. Ja zapłacę.
A ile zapłacisz?
Nic nie zapłacę.
Może tak widzowi byś stówkę rzucił, co?
No mądra jesteś! Ała, co to była za moc? O, ale mnie zabolało.
Tak, widzowie, może następnym razem tą stówkę, bo to było więcej warte niż ta stówka.
Zdrówko. No nie ma co gadać, teraz kara jest twoja, nie?
Zachłysnęłam się.
Ja tak samo. Poza tym, że mnie oplułaś, to jeszcze czeka cię kara. Proszę kręć.
To była fontanna.
Proszę. Prąd.
Nie. Nie.
Prąd.
I
10 klamerek na twarz.
to strasznie boli.
No trudno. 10 klamerek. Najpierw uszy. Raz. Szybko. 2.
Aha, czyli sugerujesz, że mam podbródek drogi.
3. 3.
Au, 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 ale to boli.
4. Szybko. 5. Szybko.
Szczypie.
6.
Au! Szczypie strasznie. Au, au, au.
Policzek.
Uszy bardzo bolą.
Usta musisz dać.
Szybko.
8.
O kurde.
10 ostatni. Dobra, 30 sekund tak musisz wytrzymać i ci styka.
Nie da się oddychać i nie boli. No pięknie jest.
No pięknie, pięknie.
Teraz.
Dobra, stop.
O Jezu, uszy szybciej. Teraz będę miała takie te. Misiek, zobacz, co żeś mi narobił.
O kurde. Mhm. Mhm. Mhm.
Ty naprawdę? Ej, co ty w ogóle?
Dobra, losuję karę, nie? Proszę, daj mi coś łatwego.
Prąd.
Nie.
Klamerki. Klamerki?
Nie!
Yes! No i teraz zobaczysz, jak to boli. Dawaj klamrę. I zaczynamy. Raz, dwa, daj na ucho.
Ej, nie boli. Dobra, zaczyna boleć po czasie.
3, 4, 5,
<laughs> Nie, to nie jest dobre.
6, o nie, 6.
Ała! O dobra, to jest przegięcie już. <laughs> Ej, nie, to sprawiedliwe.
<laughs> No i poczekamy z ostatnią, nie?
Nie, dawaj.
Na nos, na nos!
<laughs> Nie dam rady, wszystko boli.
Tak, 30 sekund czekamy.
A usta najbardziej chyba.
Jak to ciebie nie boli? Jak mnie uszy tak bolały, że myślałam, że umrę.
Nie, uszy no, uszy dają też. Wszystko daje. Dobra, ile jeszcze?
No, 30 sekund.
No już.
No, jeszcze 25 sekund.
Tak, ściągaj, dobra.
Ale masz takie te znaczki.
A, no.
Na nosie masz taki znaczek. Ja też mam jeszcze te znaki?
Siema, widzisz mnie? Lecimy dalej.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm. Mm.
Mhm.
Line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows
Mm.
Mhm.
far it goes.
No nie wyplułam!
Ale nie można się śmiać. Ale to...
Można, jeżeli powstrzymasz.
Nie, bo ty nabierasz za mało wody. Zobacz, ile ja mam, a ile ty.
No.
A ja miałem mniej w szklance.
No, spójrz, mamy mniej od ciebie!
Ale ja miałem więcej nalane.
Nieprawda.
Losujesz karę.
No nie chcę. Wszystko by nie klamerki i nie prąd.
Proszę, wiadro wody, jajo na głowę i tak dalej.
No nie.
Kopnięcie prądem, obrzydliwy shot. <laughs> Idziemy po obrzydliwego szota.
Nie chcę.
W skład tego obrzydliwego szota wchodzi woda z ogórków kiszonych, mleko, sok z wyciśniętej pomarańczy i nutka ostrego sosu.
Nie, tylko nie ostrego.
Malutko.
Tego kiszonego daję mocno, ja tego nie wypiję.
No musisz, taka jest kara. Lecisz, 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 lecisz.
Nie dasz rady? No to leć. Pójdzie? Pójdzie czy nie pójdzie? No to leć. Moi drodzy, nie jest to nic przyjemnego, także myślę, że możemy to Klaudii zaliczyć. A jeżeli was jakiś TikTok rozśmieszył, to zostawcie tutaj łapę w górę i suba i napiszcie w komentarzu, który, a ja przypnę wam serducho.
Zostawcie suba, ale na moim kanale. <laughs> Boże, zachłysłam się do tyłu! Prawie się udławiłam wodą, utopiłam się prawie.
No, ale straciłaś wodę.
Nie, jeszcze raz.
Nie!
No straciłam, co miałam zrobić, jak mi tak się cofnęło?
Tym razem wybaczymy Klaudii karę, ale od razu lecimy.
Give me that B, B, that 2, 2.
To jest bezwarunkowe losowanie kary u Klaudii. No niestety, losujesz karę i tracisz trzecie już życie, tak?
Trzecie życie.
Oby to był zimny prysznic, proszę, Ice Bucket Challenge. Obrzydliwy shot, już miałaś tą karę, więc możesz jeszcze raz wylosować.
Brawo.
No mówiłem, że możesz jeszcze raz wylosować stóweczka dla mnie na moje konto.
Nie.
A jestem blisko wygrania 5 stówek, więc ja znajdę u ciebie.
Nie mam.
Nie ma problemu.
Dobra, wyleciało mi z buzi. Dobra, teraz się już na pewno nie zaśmieję. Kręcę tym kołem i koniec tematu. Patrz na to. Nic nie będę miała, żebym ci dała oddaj mi stówę!
No.
Stóweczkę mi oddaj! <laughs> Łatwiutko z tobą.
Mhm. No nie dałem rady utrzymać.
Dzieci są tak mega śmieszne.
Przesada, nie? Dawaj coś, dawaj coś, please. Please. No nie.
Drugi raz kopiemy prądem.
Nie. No miałem już to. <laughs> Może zmiana.
No to co, że miałeś? To była wibracja.
Trzymam się. Trzymam się.
Raz, dwa.
Aaaa! Kurde, coś się z tą opaską dzieje, ona się popsuła, tak napierdala. Nawala znaczy się, o ale tłucze ta opaska.
Ej, dobra, ja jednak już chcę skończyć ten odcinek. Możemy już?
Oh my god.
<laughs>
No nie dałem rady. Tak.
Tak?
Ostatnie życie.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dobra, kara dla mnie to. Proszę, come on.
Prosisz karę? Tak! Poczekaj, zaraz przyjdę.
Nie chce mi się już w to grać, jest katastrofa. Czemu ja mam takie kary, a ona ma takie gładkie? Jest ciemno, zimno, ale robię to. Uwaga, podrzucę do góry i złapię na głowę.
No jajko w domu.
To jest mój challenge, mój challenge. Nie złapię na głowę. Dobra, niech będzie tak. Zostało nam po ostatnim życiu, lecimy dalej.
1, 2, 3, 4.
Look at you guys.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, look at you guys. Mhm.
Why are you angry? Why are you stomping?
War! Poproszę o war na zaśmianie się, war! Klaudia traci życie.
Nie, nie mogłam przegrać!
Przegrywasz i masz ostateczną karę, bo straciłaś wszystkie życia.
Dobra, oby to tylko nie był zimny prysznic, ani jajko na łeb i będzie git.
Dobra. Prysznic, zimny prysznic, dawaj, zimny prysznic, zimny...
Nie.
No, no! Jest! Jest! Zimny prysznic! Na ostatnią karę dla Klaudii, a ja zgarniam 5 stówek jeszcze dodatkowo. Gotowa jesteś?
Nie. Ja już chyba dostałam paraliżu takiego, wiesz, od zimnej wody. Stopy mi już zamarzły. Nie, <laughs> jakie to jest głupie!
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Łapa w górę, sub z dzwonem, nara!